Witajcie, tutaj Fresh, naczelny złomiarz tego osiedla. Wczorajszy łup była frytkownica firmy Severin. No niestety jestem zawiedziony, bo urządzenie nie działa. A jak moja zasada mówi, co działa, no to nie można tego psuć. Więc no, ludzie, łamiecie mi serce. Chciałem coś, żeby zepsuć, a nie mogę tego zepsuć, skoro działa, no. Zalałem ją już wodą, bo nie chciałem się oleju wlewać. Podłączyłem do prądu. Okazuje się, że działa, świeci, grzeje. No po prostu komuś była niepotrzebna. No okej, nie ma sprawy. Przyjmuję każdy sprzęt, komu jest niepotrzebny. Każdego rodzaju, każdą elektronikę, ale cieszą mnie bardziej rzeczy, które są zepsute, żebym mógł w nich podłubać. A w tym momencie ja nie mogę nic podłubać, bo nie mam po co. Nie.